Kuchnia to dla większości narodów niezbędny element tworzący kulturę i towarzyszący w codziennym życiu. Do sztuki gotowania dużą wagę przykładają również lokalne społeczności, w których tajniki tworzenia potraw pozostają często wyłącznie w posiadaniu kucharek. Wiedzą na temat swoich przysmaków postanowiły się podzielić gospodynie z Ochotnicy, które tradycyjną wiedzę przekazały na karty nowej gorczańskiej książki kucharskiej.
Kwestia kuchni to nie jest tylko jedzenie, to jest kultura. To jest bardzo ważny element kultury lokalnej, lokalnej tożsamości. To dotyczy tej małych społeczności, jak i tych dużych społeczności. I wiedziałem, że to nie będzie taki łatwy projekt, że on będzie wymagał dużo zaangażowania czasu i czekaliśmy na właściwą okazję. I tą właściwą okazję były granty LGD, które umożliwiały pisanie jakichś wniosków o rzeczy związane z kulturą. I od razu wiedzieliśmy, że to będzie książka i że to będzie strona internetowa z wideoblogiem o naszej kuchni regionalnej. Z Ochotnicy i Stelmanowej.
Jako że w powstaniu książki kluczową rolę miały gospodynie, spytaliśmy jedną z ich przedstawicielek o kulisy pracy nad publikacją.
Robiło się zebranie, czy spotkanie różne koła gospodyń, no to my między sobą wspominały, jakie które potrawy pamięto, które jakie dawno ojce, dziadki to przygotowywali, no i które się po dziś dzień przygotowuje. No niektóre już może nie masz, bo młodzi nie chcą tego jeść, bo nie starodawne, a nie modne, a to jednak to była kuchnia najbardziej prosta i bez żadnych przerobionych jakichś potraw, jakichś tam przetworzonych, żadnych przypraw cudatnych. No było takie proste i szybkie i zdrowe.
Jednak przepisy od gorczańskich gospodyń nie trafiłyby do tak szerokiego grona, gdyby nie ciężka wydawnicza praca.
Książkę dostaliśmy w takiej formie luźno spisanych przepisów od poszczególnych autorek dań. Więc naszym zadaniem jako wydawnictwa było ich <clears throat> ujednolicenie, żeby książka miała podobny charakter. No więc panie pisały tak, jak z głowy, jak gotowały, że trzeba dodać tutaj mąki, tutaj trochę wody. Więc w książce nie może tak być. W książce jednak kucharskiej, a taka jest rola tej książki, muszą być konkretne ilości i sposób wykonania potrawy. Więc było kilka pań, do których mieliśmy telefony, które tak naprawdę znają wszystkie te przepisy, no i musieliśmy dzwonić, żeby uzgodnić.
Książka to nie koniec promocji ochotnickiej kuchni. Dla tych przywiązanych bardziej do cyfrowej rzeczywistości przygotowano kulinarnego wideobloga.
W zasadzie można powiedzieć, że było to kilka tygodni, bo trzeba było to wszystko dokładnie zaplanować, zebrać jakby wiedzę na temat tej kuchni, czyli w zasadzie jeszcze przed wydaniem książki mieliśmy już przygotowany materiał, z którego korzystaliśmy.
No i trzeba było się umówić z paniami z koła gospodyń wiejskich, które filmowaliśmy na miejscu, u nich w domach.
Książka kucharska ochotnickich gospodyń to dobra okazja do poznania kultury i zwyczajów regionu. To również udokumentowanie wiedzy, która jest w regionie przekazywana z pokolenia na pokolenie. Książka ma dużą wartość nie tylko dla miłośników regionu z innych części Polski, ale przede wszystkim dla lokalnych młodych pokoleń, z których wyrosną kolejne wspaniale gotujące gospodynie.